Witam serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Poprawny Inwestor. Dzisiaj zajmę się tematem funduszy inwestycyjnych. Jest to klasa aktywów, która ma w pewnym sensie charakter pochodny względem pozostałych, dlatego zająłem się nią dopiero po omówieniu akcji i obligacji. To właśnie wspomniane aktywa są zazwyczaj częścią składową funduszy inwestycyjnych. Ale czym w ogóle jest taki fundusz? Jest on formą zbiorowego inwestowania. Fundusze powstały dlatego, że wiele osób chce zarobić na rynku, ale niewiele ma wiedzę, czy nawet czas na jego samodzielną analizę i podejmowanie decyzji. Dlatego osoby te postanowiły powierzyć pieniądze specjalistom, którzy zrobią to za nich. Fundusze świadczą właśnie takie usługi, w zamian za które oczywiście pobierają opłaty. Poza profesjonalną wiedzą, dzięki dużej skali fundusze mogą sobie pozwolić na dostęp do o wiele lepszych danych od indywidualnych inwestorów i poświęcić o wiele więcej czasu na analizę, bo właśnie na tym polega ich działalność. Dodatkowo mogą sobie pozwolić na korzystanie z instrumentów niedostępnych dla inwestorów indywidualnych ze względu na ich cenę. Siłą funduszu jest także to, że jako podmiot, który bezpośrednio posiada aktywa, to jest szczególnie akcje, może dużo skuteczniej niż indywidualni inwestorzy egzekwować prawa akcjonariusza, czyli wpływać na przykład na decyzje spółki podczas walnych zgromadzeń, a czasem nawet wprowadzać kogoś do rady nadzorczej lub zarządu jako członka organu. Z uwagi na fakt, że aktywa funduszu nie są również bezpośrednią własnością zarządzających, to powinni oni mieć również większy dystans emocjonalny i podejmować decyzje mniej impulsywnie, co jest dużym problemem indywidualnych inwestorów. Wszystko to sprawia, że przynajmniej teoretycznie fundusze powinny osiągać o wiele lepsze wyniki niż inwestorzy indywidualni. W praktyce jednak niekoniecznie się tak dzieje. Nad tym, dlaczego tak jest, zastanowię się dalej, ale najpierw postaram się rozjaśnić nieco prawno-organizacyjny aspekt działalności funduszy. Z racji, że jest to dosyć obszerna tematyka, to prawdopodobnie zostanie rozłożona przynajmniej na dwa odcinki podcastu. Dlaczego obszerna? Otóż pojęcie fundusz, szczególnie w użyciu potocznym, odnosi się do wielu różniących się od siebie struktur organizacyjnych. Mowa tu o funduszach otwartych, zamkniętych, E T F-ach, REIT-ach, funduszach venture capital, private equity, funduszach zarządzanych aktywnie czy funduszach pasywnych, funduszach pieniężnych, akcji, obligacji. Chociaż pojęcia te nie odnoszą się do tych samych klasyfikatorów, to jak słyszycie, jest ich naprawdę dużo i można się łatwo w nich pogubić. Dlatego przede wszystkim chciałbym wytłumaczyć, na czym polega klasyfikacja funduszy i czym się charakteryzują.
Zacznę od ich konstrukcji organizacyjno-prawnej, a dopiero w dalszej kolejności postaram się spojrzeć na nie od strony finansowej i pokazać, czym się od siebie różnią i do czego służą. Zacznę więc od polskiej regulacji dotyczącej funduszy, a mianowicie ustawy o funduszach inwestycyjnych i zarządzaniu alternatywnymi funduszami inwestycyjnymi. Fundusz jest osobą prawną, której wyłącznym przedmiotem działalności jest lokowanie środków pieniężnych zebranych w drodze proponowania nabycia jednostek uczestnictwa albo certyfikatów inwestycyjnych w określone w ustawie papiery wartościowe, instrumenty rynku pieniężnego i inne prawa majątkowe. Tak brzmi definicja. Postaram się przedstawić krótko klasyfikację, która na początek może wydawać się skomplikowana, ale później powinna być pomocna w zrozumieniu, czym są poszczególne fundusze. Instytucje wspólnego inwestowania, które mogą występować w polskim obrocie, dzielą się z jednej strony na fundusze inwestycyjne otwarte, fundusze U C I T S, czyli fundusze unijne lub inne fundusze zagraniczne, a z drugiej strony na alternatywne fundusze inwestycyjne, alternatywne spółki inwestycyjne, specjalistyczne fundusze inwestycyjne otwarte, fundusze inwestycyjne zamknięte albo unijne alternatywne fundusze inwestycyjne. Jeśli nic z tego nie zapamiętałeś lub nie zapamiętałaś, to nie ma problemu. Postaram się to wyjaśnić w dalszej części podcastu, ale jeśli będziesz chciał lub chciała, to możesz wrócić do tej części, gdyby coś wydawało się niejasne. Zacznijmy więc od strony, nazwijmy ją roboczo, otwartych funduszy. Fundusz U C I T S, pisany U C I T S, jest funduszem działającym na prawie Unii Europejskiej, regulującym zasady zbiorowego inwestowania. Na rynku europejskim mogą działać tylko fundusze spełniające te rygory, dlatego na przykład nie mogą być notowane na nim bezpośrednio amerykańskie E T F-y, tylko muszą być albo dostosowane do wymogów U C I T S, albo muszą zostać stworzone jakieś ich odpowiedniki na europejski rynek. Przechodząc na polskie podwórko, fundusz inwestycyjny otwarty jest zapewne tym, o czym myśli większość osób, mówiąc o funduszach. Ich kluczowym wyróżnikiem jest brak ograniczeń co do przystąpienia oraz rezygnacji z uczestnictwa. Takim uczestnikiem funduszu może zostać zarówno osoba fizyczna, osoba prawna, jak i tak zwana ułomna osoba prawna. W zamian za wpłatę uczestnik funduszu otrzymuje jednostki uczestnictwa, które może później odsprzedać w dowolnym momencie, ale jedynie samemu funduszowi. Jednostki uczestnictwa nie mogą być bowiem przedmiotem obrotu wtórnego, chociaż podlegają dziedziczeniu.
Można je więc dostać w spadku, ale nie można ich nikomu sprzedać. Tak więc uczestnicy funduszy inwestycyjnych otwartych otrzymują jednostki uczestnictwa poprzez ich zakup bezpośrednio od funduszu albo poprzez jakiegoś pośrednika, na przykład bank, który oferuje jednostki funduszy danego towarzystwa. Wycena jednostek jest dokonywana codziennie i to od niej zależy cena nabycia lub sprzedaży funduszu. Nie kupujemy tych jednostek bezpośrednio od innych uczestników, jak akcje na giełdzie, lecz od Towarzystwa Funduszy Inwestycyjnych, które może je tworzyć lub umarzać według potrzeby, co oznacza, że ich ilość jest zmienna i potencjalnie nieograniczona. Fundusz musi odkupić jednostki uczestnictwa na żądanie uczestnika nie rzadziej niż raz na siedem dni. Dlatego mówi się czasami o przypływach lub odpływach środków z funduszy. Teoretycznie ich wyprzedawanie nie powinno obniżać ceny jednostek uczestnictwa, która ma być pochodną wartości instrumentów, w które inwestuje dany fundusz. Ale w praktyce należy wziąć pod uwagę również koszty zarządzania funduszem, których duża część jest stała. Oznacza to, że im mniej uczestników, tym wyższa część kosztów przechodzi na tych pozostałych i zysk może się pomniejszać, a czasem prowadzenie danego funduszu może stać się w ogóle nieopłacalne. O kosztach opowiem jeszcze w dalszej części, ponieważ są one dużą bolączką funduszy aktywnie zarządzanych. Wartość jednostek uczestnictwa zależy od wartości, czy raczej ceny aktywów, w które dany fundusz inwestuje. Katalog instrumentów, w które mogą inwestować fundusze, określa ustawa i są to przede wszystkim papiery wartościowe, instrumenty rynku pieniężnego lub depozyty. Trzecią kategorią, którą wymieniłem po stronie funduszy inwestycyjnych otwartych, są fundusze zagraniczne. Są więc one po prostu odpowiednikami funduszy przewidzianymi przez ustawodawstwo danych państw, utworzonymi na podstawie prawa krajowego, nie zaś unijnego. Tym sposobem przechodzimy do strony, którą można roboczo określić jako stronę funduszy zamkniętych. Składa się na nie między innymi A F I. Zgodnie z ustawą Alternatywny Fundusz Inwestycyjny jest instytucją wspólnego inwestowania, której przedmiotem działalności w ramach wydzielonego subfunduszu jest zbieranie aktywów od wielu inwestorów w celu ich lokowania w interesie tych inwestorów zgodnie z określoną polityką inwestycyjną. A instytucja ta nie jest jednocześnie funduszem działającym zgodnie z prawem wspólnotowym regulującym zasady zbiorowego inwestowania w papiery wartościowe. W praktyce jest to zazwyczaj spółka inwestycyjna działająca w formie prawnej spółki kapitałowej, spółki komandytowej lub komandytowo-akcyjnej.
Jej działalność generalnie sprowadza się do gromadzenia aktywów od wielu inwestorów w celu lokowania ich zgodnie z ich interesem i z określoną polityką inwestycyjną. A F I od funduszy różni się tym, że niekoniecznie musi działać w formie funduszu, a ponadto może mieć charakter zamknięty, czyli dostępny tylko dla niektórych inwestorów. Na A F I spoczywa też obowiązek publikowania prospektów informacyjnych oraz kluczowych informacji dla inwestorów. Dotyczy to również półrocznych i rocznych sprawozdań finansowych. Alternatywne fundusze inwestycyjne są stosunkowo nową formą prawną na polskim rynku kapitałowym. Odpowiada na potrzeby osób zainteresowanych wspólnym inwestowaniem, ale niekoniecznie w formie funduszu, a raczej w formie udziałów w spółce. Osoby chcące każdorazowo samodzielnie podejmować decyzje o dokonywanych inwestycjach lub lokujące środki doraźnie na warunkach interesujących dla nich w danym momencie raczej nie będą poszukiwać funduszy. Dla tych, którzy chcą inwestować w fundusz, może to być nowa opcja do rozważenia względem tradycyjnych rozwiązań. Następną kategorią są specjalistyczne fundusze inwestycyjne otwarte, które chociaż w nazwie mają przymiotnik otwarte, to jednak można je roboczo zaklasyfikować do strony zamkniętej. Różnią się one tym, że ich oferta skierowana jest do określonej grupy inwestorów, na przykład do instytucji lub uczestników programów emerytalnych. W te fundusze inwestowane są na przykład środki uczestników pracowniczych planów kapitałowych. W przeciwieństwie do funduszy otwartych, statuty funduszy specjalistycznych mogą ograniczyć odbiorców wyłącznie do osób prawnych lub fizycznych, które mogą sobie pozwolić na pierwszą wpłatę w wysokości równowartości czterdziestu tysięcy euro. Ponadto w przypadku S F I O można określić, w jakich warunkach uczestnik może żądać odkupienia jednostek uczestnictwa, ponieważ w przypadku funduszy otwartych może on to zrobić zawsze. Kolejną kategorią po stronie zamkniętej są tak zwane fizy. Oferty funduszy inwestycyjnych zamkniętych skierowane są do precyzyjnie określonej grupy uczestników. W odróżnieniu od funduszy otwartych, te fundusze nie emitują jednostek uczestnictwa, ale certyfikaty inwestycyjne, które mają status papieru wartościowego. Ich emisja może być przeprowadzona w drodze oferty publicznej lub niepublicznej. Jeżeli przeprowadzana jest oferta publiczna, to tak jak w przypadku innych rodzajów ofert, konieczne jest sporządzenie dokumentu informacyjnego, czyli prospektu lub memorandum, i udostępnienie go do publicznej wiadomości. Wyceny certyfikatów inwestycyjnych funduszy zamkniętych są dokonywane zazwyczaj rzadziej niż ma to miejsce w przypadku funduszy otwartych.
Najczęściej publikuje się je raz w miesiącu lub raz na kwartał. Wiąże się to z tym, że certyfikaty inwestycyjne można nabyć tylko w określonych okresach podczas emisji, a sprzedać w ustalonych okresach wykupu. Mowa tu jednak o sprzedaży certyfikatów ich emitentom, ponieważ istnieje również możliwość obrotu nimi na rynku wtórnym pomiędzy inwestorami. Jako papiery wartościowe są one podobne do akcji, niepodzielne i zbywalne. Mogą, chociaż nie muszą, zostać również wprowadzone do zorganizowanego obrotu, na przykład na giełdzie. W tym zakresie przypominają akcje spółek publicznych, o których mówiłem w poprzednich podcastach. Katalog instrumentów, w które mogą inwestować fundusze zamknięte, również jest wymieniony w ustawie, tak jak w przypadku funduszy otwartych. Jest jednak on szerszy i umożliwia alokację w bardziej ryzykowne, ale również dzięki temu bardziej zyskowne instrumenty. Z tego wynika jednak zamknięty charakter funduszu, który ma na celu ochronę inwestorów. Według ustawy to statut funduszu określa, kto może być uczestnikiem danego funduszu zamkniętego. Warunkiem uczestnictwa jest także minimalna wartość inwestycji pierwszej emisji tego funduszu o równowartości czterdziestu tysięcy euro, która zazwyczaj znacznie przewyższa te czynione na funduszach inwestycyjnych otwartych. W zamierzeniu miało to czynić fizy instrumentami wymagającymi większego wkładu, ale z racji, że wartość ta dotyczy tylko pierwszej emisji, jest to obchodzone na różne sposoby, czego skutkiem jest powszechna dostępność fizów. Jest to niekoniecznie korzystne, ponieważ instrumenty o wysokim profilu ryzyka są w ten sposób często oferowane niezbyt doświadczonym inwestorom, często opakowane wraz z inną usługą jako jakiś odrębny pakiet. Na przykład kiedyś były one często sprzedawane w ramach pakietu usług ubezpieczeniowych. Warto również wspomnieć o A S I, czyli alternatywnych spółkach inwestycyjnych, które co prawda nie mają w nazwie funduszu, są to jednak spółki handlowe, których działalność jest tożsama z działalnością alternatywnych funduszy inwestycyjnych. W przypadku spółek zbieranie aktywów od inwestorów może odbywać się na wiele sposobów, ale najczęściej będzie po prostu polegało na wniesieniu wkładu do spółki. Oznacza to, że tutaj nie są kreowane jednostki uczestnictwa ani certyfikaty inwestycyjne, lecz przedmiotem udziału w alternatywnych spółkach inwestycyjnych są właśnie udziały lub akcje. Jest to po prostu spółka, która może służyć do inwestowania w inne podmioty.
Może być ona również wprowadzona na giełdę. Przykładem takiej spółki jest na przykład M C I Capital A S I czy Merit Investment A S I notowane na G P W. To by było na tyle, jeśli chodzi o klasyfikację. Dla podsumowania wskazuję, że z regulacji krajowej wynika funkcjonowanie funduszy inwestycyjnych otwartych, specjalistycznych funduszy inwestycyjnych otwartych oraz funduszy zamkniętych, natomiast pozostałe kategorie podmiotów wynikają z prawa unijnego lub przepisów odrębnych krajów. Ważnym do wytłumaczenia terminem jest również Towarzystwo Funduszy Inwestycyjnych. Jest to podmiot w formie spółki akcyjnej, którego przedmiotem działalności jest tworzenie funduszy inwestycyjnych, zarządzanie nimi, w tym pośrednictwo w zbywaniu i odkupywaniu jednostek uczestnictwa, reprezentowanie funduszy wobec osób trzecich oraz zarządzanie portfelami inwestycyjnymi. Towarzystwo jest organem funduszu inwestycyjnego. To oznacza, że towarzystwo tworzy i oferuje różnorodne fundusze, a jednocześnie dla każdego z nich jest podmiotem, który nim zarządza oraz reprezentuje go. Ustawa przewiduje również możliwość utworzenia innych organów, takich jak Rada Inwestorów czy Zgromadzenie Inwestorów, ale są one zdecydowanie rzadziej spotykane. Na tym zamyka się opis struktury organizacyjno-prawnej funduszy. To, co istotne dla inwestorów, to fakt, że każdy fundusz musi posiadać prospekt, podobnie jak na przykład przy oferowaniu akcji czy obligacji w drodze oferty publicznej. Prospekty są obszerne i trudne do odbioru przez inwestorów, dlatego wprowadzono również obowiązek publikacji skróconego dokumentu w postaci kluczowych informacji dla inwestorów, z angielskiego Key Investor Information Document, K I D. Ten krótki dokument jest podzielony na sześć sekcji: informacji, celów i polityki inwestycyjnej funduszy, profilu zysku i ryzyka, opłat, wyników historycznych oraz innych praktycznych informacji. Nie jest to materiał marketingowy, lecz wymagany przez prawo unijne. Regulacja ta od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ma zostać lekko zmodyfikowana, bo dokument K I D przez dwa i zastąpi Key Information Document, a więc K I D z jednym i, który ma obejmować poza wymienionymi informacjami również koszty transakcyjne nieuwzględniane wcześniej. Poza tym zmieni się sposób określania ryzyka produktu finansowego i tworzenia scenariuszy wyników. Poza tym nowy dokument ma być sporządzany również dla funduszy inwestycyjnych otwartych i specjalistycznych funduszy inwestycyjnych otwartych, podczas gdy wcześniej nie było takiego obowiązku. Poza wspomnianymi dokumentami fundusze sporządzają również często kartę funduszu, która zawiera podsumowanie najważniejszych informacji.
Ma ona zazwyczaj od jednej do dwóch stron. T F I dowolnie ustalają zakres prezentowanych na niej danych, ponieważ karty są materiałami marketingowymi. Zawierają one między innymi informacje na temat profilu działania funduszy. No właśnie, bo dotychczasowa klasyfikacja opierała się na formie organizacyjno-prawnej, nie dotyczyła zaś samej strategii inwestycyjnej czy profilu działalności. Pod tym względem fundusze można podzielić między innymi na fundusze venture capital, private equity, fundusze nieruchomościowe, często określane jako rejty, E T F-y czy E T C. Co kryje się pod tymi nazwami? Fundusz Venture Capital jest specyficzną formą finansowania przedsiębiorstw we wczesnym stadium rozwoju i charakteryzujących się wysokim stopniem innowacyjności, często określanych jako start-upy. Fundusze private equity specjalizują się w inwestycjach w firmy, które nie są notowane na giełdzie. Jest to więc kategoria szersza i może obejmować w sobie również fundusze venture capital. Te podmioty gromadzące kapitał w celu inwestowania działają generalnie pod kątem prawnym w formie alternatywnych funduszy inwestycyjnych, a szczególnie w formie spółek, czyli A S I. Pozostają zazwyczaj w sferze inwestycji prywatnych, czyli uczestnictwo w nich jest rzadko udostępniane drobnym inwestorom w ramach oferty publicznej czy funduszu otwartego. Są raczej kierowane do zamożnych inwestorów, którzy mogą sobie pozwolić na wysokie wpłaty, tak zwane tikety inwestycyjne. W dalszej kolejności przytoczyłem REIT, Real Estate Investment Trust. Jest to pojęcie, które pochodzi z rynku amerykańskiego i charakteryzuje fundusz lokujący kapitał w rynek nieruchomości. Przy czym jego istotną cechą jest to, że zysk z wynajmu wypłacany jest w zdecydowanej większości inwestorom w drodze dywidend. Instrument ten jest uprzywilejowany podatkowo w celu zwiększenia płynności na rynku nieruchomości i przyspieszenia jego rozwoju. Niestety na rynku polskim wciąż nie ma dedykowanej regulacji, która przewidywałaby podobne ulgi. W polskim systemie w nieruchomości można inwestować albo bezpośrednio, czyli poprzez zakup samych lokali, lub pośrednio poprzez udział w podmiocie posiadającym nieruchomość, na przykład udział w spółce deweloperskiej. Również fundusze otwarte czynią to poprzez inwestowanie w akcje spółek nieruchomościowych. Pojawiało się już kilka projektów dotyczących polskich rejtów, w tym między innymi projekt ustawy z dwa tysiące osiemnastego roku o firmach inwestujących w najem nieruchomości, Jednak zakładał on nie strukturę funduszu, ale spółki akcyjnej. Projekt ten tak czy siak nie wszedł w życie. Oczywiście zarówno na giełdzie, jak i poza nią jest możliwe inwestowanie w spółki nieruchomościowe. Jednak bez ulg podatkowych i regulacji zakładających wypłatę większości zysków inwestorom nie ma w Polsce typowych rejtów, w których korową działalnością jest wynajem nieruchomości. Rejty mają zarówno swoich zwolenników, jak i przeciwników. Ci drudzy twierdzą, że wynajem instytucjonalny może spowodować wykupowanie polskich nieruchomości przez fundusze, co może podnieść ceny mieszkań, a także ceny wynajmu i utrudnić zakup własnego mieszkania osobom prywatnym. Z drugiej strony wynajem przez fundusze jest zazwyczaj długookresowy i bardziej stabilny niż ten oferowany przez osoby prywatne. Dzięki usystematyzowanym umowom zapewnia zazwyczaj lepszą ochronę zarówno dla najemców, jak i wynajmujących. Pod kątem inwestycyjnym rejty na pewno stanowiłyby ciekawe urozmaicenie na polskim rynku. Kolejną kategorią instrumentów, które na szczęście już pojawiły się na polskim rynku, są tak zwane E T P, Exchange Traded Products. Zawierają w sobie one zarówno E T C, czyli Exchange Traded Commodity, co można przetłumaczyć jako towar lub surowiec notowany na giełdzie, jednak jeszcze nie na polskiej. Taki instrument podąża za cenami poszczególnych towarów, jak ropa, metale szlachetne, energia czy zwierzęta gospodarskie, lub za koszykiem tych towarów. Choć jeszcze nie doczekaliśmy się polskich E T C, to pojawiły się w ostatnich latach w końcu polskie E T F-y. E T F to fundusz notowany na giełdzie. Zgodnie ze swoim amerykańskim pierwowzorem jest to zazwyczaj fundusz pasywny, czyli taki, który odwzorowuje dany indeks lub jakąś inną wartość, a nie próbuje pobić rynku. Oznacza to, że na przykład E T F na WIG dwadzieścia powinien posiadać akcje spółek z tego indeksu w takiej samej proporcji jak sam indeks. Mowa wtedy o replikacji fizycznej. Może też postarać się odwzorować ten wynik za pomocą innych instrumentów, na przykład kontraktów na ten indeks. Wtedy nazywa się to replikacją syntetyczną. O inwestowaniu w E T F-y amerykańskie lub ich europejskie odpowiedniki dopuszczone do obrotu w formie funduszy U C I T S, o czym wspominałem na początku, można poczytać na przykład na blogu Inwestomat kropka e u Mateusza Samołyka lub na blogu Stockbroker prowadzonym przez Artura Wiśniewskiego.
Na szczęście, jak wspominałem, doczekaliśmy się również pierwszych polskich E T F-ów od Agio Funds T F I. Od strony organizacyjnej tylko wytłumaczę, że nie jest to jakaś odrębna kategoria podmiotów, lecz polskie E T F-y funkcjonują w strukturze funduszu inwestycyjnego zamkniętego, a inwestorzy kupują po prostu ich certyfikaty inwestycyjne. Wiem, że liczne rodzaje funduszy i ich nazewnictwo może być mylące i nie odnosi się zawsze do tego samego kryterium. Dlatego mam nadzieję, że ten podcast chociaż trochę rozjaśnił strukturę funduszy i pomoże początkującym inwestorom zrozumieć, o czym mowa przy konkretnych funduszach. Na dzisiaj ograniczę się do tej materii, ale już w kolejnym odcinku postaram się scharakteryzować fundusze pod kątem ich polityki lokacyjnej, czyli tego, w co inwestują i jakie mają konkretne strategie. Rozważę, czy lepsze jest aktywne zarządzanie i próba pobijania rynku, czy raczej pasywne odwzorowywanie indeksów, tak jak to czynią E T F-y. Opowiem również troszkę o patologiach polskich funduszy i o tym, dlaczego bezpieczne fundusze obligacyjne przyniosły straty na poziomie kilkudziesięciu procent. Jeśli Cię to zainteresowało, to serdecznie zapraszam w przyszłym tygodniu. A dzisiaj dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia.